Pierwsza stacja. 182 mile. No, pół zbiornika. No. Nie wiem, nawigacja mi się wyłączyła. Nie wiem, co się dzieje. Zmieniła mi trasę. Muszę sprawdzić, gdzie jestem. Co jest grane. No, już dojeżdżam do Czech. Już prawie koniec Austrii. Także zaraz Czechy. No, tą stronę dużo łatwiej. Już czeska granica. Winieta kupiona. No i teraz co, kierunek Jelenia Góra. No, za 130 km złotych Wrocław, więc granica to nie wiem, ile kilometrów jest, setka? Setka i koniec. I Polska. Polska. Tutaj magiczne 141 na godzinę. Ale i tak ona szokuje.